Cześć, witam Was w Wielką Sobotę z kolejnym odcinkiem Xperia Play 10 minut z, w którym Crash Bandicoot. Właśnie wróciłem ze święconką, także możemy nagrywać. Zaczynamy rozgrywkę w jedną z gier dzieciństwa, bo tak trzeba Crasha nazwać. W odcinku, słuchajcie, również porozmawiamy sobie o Misterixie, ponieważ pojawiły się nowe fakty co do niego. Słuchajcie, tak w ogóle rok temu Wielkanoc równała się masie śniegu, a w tym roku jest tak zajebista pogoda, tak fajnie świeci słońce, jest ciepło, że oby ta pogoda się tylko nie zepsuła. W tle, jak słyszycie, melodia dzieciństwa, jedna z melodii dzieciństwa. Crash Bandicoot, dokładnie. Słuchajcie, gra w Xperia Play jest od początku zainstalowana w telefon, także nie musiałem jej ściągać, instalować. Rozpoczynamy rozgrywkę. Okej, także zaczynamy. Słuchajcie, na początku prosiłbym Was, to jest taki mały test dla mnie, ponieważ chciałbym, żebyście w komentarzu wpisali, jakie u Was są tradycje związane z Wielkanocą u Was w domach, ponieważ chciałem sprawdzić, czy do końca i całe oglądacie odcinki Xperia Play, ponieważ w poprzednim odcinku zadałem pytanie i nikt na nie nie odpowiedział. To po prostu równa się temu, że nie oglądacie do końca odcinków, ewentualnie nie oglądacie ich wcale. Trochę mnie to smuci, ale cóż, myślę, że na to pytanie odpowiecie, ponieważ gra jest w dzisiejszej Xperia Play dość dobra i klasyczna, to znaczy no jest to klasyk, więc myślę, że dużo osób obejrzy ten odcinek. Poza tym dużo informacji o Misterixie w końcu się... No nie. W końcu się pojawi. Pozostawię to bez komentarza, to co teraz zrobiłem. Mimo że słuchajcie, <clears throat> pogoda ładna, słońce świeci, to jednak lekkie przeziębienie jest. Niestety.
I teraz słuchajcie, nie wiem, czy mi wypada opowiadać o Misterixie, kiedy w tle leci ten klasyk muzyczny. Okej, żyćko. Słuchajcie, misterix, a raczej pytanie pod każdym filmem, kiedy misterix? Pytanie to pojawia się również wtedy, kiedy na filmie dokładnie powiedziałem, kiedy się pojawi misterix i dlaczego go nie ma. Jednak są osoby, które nie potrafią słuchać, nie potrafią czytać, może są głuche, nie wiem. Komentarz ostatnio jednego użytkownika właśnie, a drugiego sezonu dalej nie ma. Okazało się, że to jest troll, jednak wiedz, ziomuś, że naprawdę takie rzeczy mnie drażnią. Natomiast co do tego drugiego komentarza typu, jak to ten komentarz był? Coś tam, zamiast wstawiać te badziewne unboxingi Xperia Play, zająłbyś się lepiej Mister Xem, weź się do roboty, coś takiego. Ziomek, powiem ci jedno, być może ty też byłeś trolem, ale nie chcę tutaj cię w tym momencie zwyzywać i oczerniać, ponieważ nie chcę mi się po prostu tego otworzyć. Oj. Ziomuś, nie wiem, czy wiesz, ale na tym unboxingu, który udostępniłem, a ty skomentowałeś go, dokładnie powiedziałem, co z Misterixem, a ty nie wiem, no być może byłeś trolem, ale to było słabe. Po prostu to było słabe, a nie chcę w tym momencie tutaj lecieć z wulgaryzmami, oczerniającymi cię słowami, bo po prostu nie chcę obrażać widza, mimo że po prostu inteligencja jest jego tak trochę, nie wiem. Mimo że powiedziałem w odcinku co i jak, no to dalej swoje, tak? Pamiętajcie, na każdym filmie mówię co do Misteriksa, mówię, dlaczego go nie ma i w ogóle, a wy po prostu nie słuchacie. I mnie to strasznie smuci. Także teraz powiem wam te nowe fakty co do Misteriksa, bo pewnie już tam nie możecie wytrzymać z ciekawości. Otóż, zamieściłem nawet tą informację wczoraj na Facebooku.
Ale nie każdy pewnie lajkuje mój fanpage, także link do fanpage'a znajdziecie w opisie filmu. Zresztą pod każdym filmem w opisie jest link do fanpage'a. Ale dobra, już bez zbędnego gadania. Słuchajcie. Co do Misterixa, sprawa wygląda następująco. Wczoraj przegrzebałem swój przenośny dysk. Znalazłem na nim plik, który nazywał się 21 rozwinięcie AVI. Z ciekawości odpaliłem ten plik, żeby zobaczyć, co tam jest i moim oczom, słuchajcie, ukazał się 21 odcinek Misterixa. Jednak bajer w tym wszystkim jest taki, że nie mogę udostępnić wam tego odcinka. Dlaczego? Filmik, który znalazłem, zawiera liczne błędy dźwiękowe, które nie są zbyt przyjazne dla uszu. Odcinek nie jest skończony, nie posiada intra, nie posiada początku, który jest dość istotny, więc po prostu nie mogę udostępnić tego fragmentu. Mimo że wczoraj sobie go fragmentem przesłałem na YouTube, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Zresztą już usunąłem z tego YouTube'a ten fragment. Słuchajcie, niecałe 12 minut, znaczy 13 minut tego materiału, będzie więcej, ale to za chwilę. Teraz mamy bonusową rundę, słuchajcie, w Crashu. Myślę, że kojarzycie. Proszę bardzo, duperka dla naszego Crasha. Mamy sejwusia. Zapiszmy sobie tutaj. Ok, ale teraz wracamy do Misterixa, do tematu Misterixa, chociaż powinienem więcej mówić o Crashu, ponieważ to on jest gościem tego odcinka. Oj. Także słuchajcie, ten fragment, który znalazłem, jak już mówię, zawiera liczne błędy i nie nadaje się niestety do publikacji. Jednak wiecie dobrze, że bardzo już chcę ten odcinek wam puścić, ponieważ już i tak stanowczo za długo czekacie na niego. Ale no niestety siła wyższa, nie mam po prostu tego fragmentu, który jest dość istotny. Nie posiadam również intra, nie posiadam tych różnych takich bajerów, które są potrzebne w odcinku. Przez to po prostu nie mogę go udostępnić, tak? A szkoda, bo ja już czekam na ten komputer nie wiem ile czasu. Spójrzcie, kiedy był ostatni odcinek Postala, więc tydzień później już nie miałem komputera. Wtedy był chyba już unboxing z Turokiem. Nie pamiętam już dokładnie. Także sprawdzajcie. A tak w ogóle, słuchajcie, pewnie duża część z was, która nie zna Crasha, a niestety cisną mi się na usta słowa gimby nie znają.
Pewnie niektórzy z Was sobie pomyślą, że ta gra zgapiła z Kangurka Kao niektóre elementy, tak. Słuchajcie, no <laughs> powiem Wam, mylicie się bardzo, ponieważ Crash był pierwszą grą wydaną. Chodzi tutaj mi o to, że najpierw był wydany Crash, dopiero potem był wydany Kangurek Kao. Kurczę, co z tym obrazem się dzieje? Dopiero później był Kangurek Kao wydany, także nikt tutaj z nikogo nie zgapiał. Oj, no nie, ale już 10 minut, słuchajcie. Także zatrzymać, nie zatrzymać? Nie będę zatrzymywać, bo po co? Tylko trochę przyciszę. Słuchajcie, bo nie powiedziałem chyba przez cały film, jest nowa ankieta oczywiście w opisie. 3 nowe tytuły dotarły do ankiety, także seria będzie miała więcej niż 20 odcinków. Zapraszam do głosowania. I słuchajcie, no na dziś to tyle. Dzięki za uwagę. Święta nadchodzą, także za chwilkę krótkie życzenia. I cóż mam jeszcze rzec? To na tyle, jeśli chodzi o Xperia Play. Jeszcze raz dziękuję za uwagę. Teraz krótkie życzenia, no i się żegnamy. Słuchajcie, z okazji świąt Wielkiej Nocy życzę Wam wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, wielkanocnego zająca, bo być może w niektórych rejonach, gdzie mieszkacie, taki zając się pojawia z prezentami. Także zapraszam, bo co ja w ogóle gadam? Także jeszcze raz wszystkiego najlepszego, wszystkiego dobrego, dużo dobrego żarełka, smacznego jajka. W lany poniedziałek nie przesadzajcie z wodą, bo pogoda może być zdradliwa. No i cóż więcej rzec, słuchajcie, dzięki jeszcze raz za uwagę, życzenia powiedziane, także cóż więcej, to wszystko, dzięki, do zobaczenia, do następnego i cześć.